Witam serdecznie, z tej strony redakcja Gadam o Lolu, a dzisiaj ze mną Trymbi.
Hejka.
Pierwsze pytanie, jak odczucia po LEC, po Worldsach?
Średnio, ale zdarza się i wiesz, oglądam sobie po prostu Worldsy, chilluję na razie.
Rozumiem. Przejdźmy do drugiego pytania. Jaki jest aktualny stan Nasusa na supporcie?
W sumie całkiem broken bym powiedział, całkiem mocna postać aktualnie.
Ostatnio wystąpiłeś w Polskim Młynie. Jak oceniasz inicjatywę i ogólnie odcinek jak wyszedł według ciebie?
Inicjatywa była spoko, wydaje mi się, że sporo gadałem mimo tego, że często nie było mi dane, ale to przez to, jaki mieliśmy skład, to było całkiem spoko i overall całkiem git, mimo problemów technicznych.
Rozumiem? I ostatnie pytanie. Kiedy będzie można zobaczyć jeszcze raz wkurwionego Trymbiego?
A to chyba musiałbym wrócić do Ultraligi, więc zobaczymy, to chyba nie za szybko.
Rozumiem, dzięki.